Subskrybuj Kittens i zacznij niekończącą się zabawę.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Happy Flowers! Dziwny wpływ perfum.
Już przyjechałam. Mam butelki. Wymyłam je, żeby zapach kwiatów był jak najczystszy. <laughs> Jesteś zabawna, Ewo.
Serio? To popatrz teraz na to.
Komiczne.
Flowers Magic Tears!
Wow!
Szybko łapcie zapach kwiatów!
Aromat truskawkowej waty. Z niego stworzę naprawdę niezwykłe perfumy.
Hej, może zorganizujemy stragan dla dzieci? Wszystko przygotuję.
Ja zrobię szyld cały w kwiaty. <laughs> Ze mną nie będziesz się nudzić. <laughs>
Ależ to pachnie.
Hej, Rose, co porabiasz?
Hej, przygotowuję wyjątkowe perfumy.
Wyjątkowe perfumy?
Tak, tak, zobaczysz.
Pomogę. Też pomożemy.
Nie, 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 nie. Lepiej pomóżcie przy straganie. Tym mogę zająć się tylko ja. Na czym skończyłam? No tak. Troszkę zapachu melona, uśmiechu stokrotki, piękny zapach. No i pewnie troszkę truskawkowej waty. Te perfumy są wyjątkowe, podnoszą zdolności, będą zachwyceni.
Och, jaki piękny wow!
Mila to złota rączka.
A Sofia taka schludna.
<laughs> A Ewa super zabawna.
Oto są wyjątkowe perfumy. Mają obłędny zapach i podnoszą zdolności.
Ja chcę! Ja też chcę, ja też chcę!
Ups, skończyły się. Zrobiłam za mało. Bez obaw, zrobię więcej.
Uważaj, Rose!
Ale piękny stragan.
Rose stworzyła specjalne perfumy podnoszące zdolności, ale skończyły się i pobiegła zrobić więcej.
Fajniowo, też chcemy trochę. Ale dziwne, Mila jest niezdarna.
Uwielbiam bałaganić.
Nie wiem, co z nią jest nie tak, ale lepiej już pójdziemy.
Nie, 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 nie idźcie. Ewa jest zabawna.
Ewa, wszystko okej?
Dzieci, pomóżcie mi, popełniłam błąd. Wygląda na to, że perfumy działają odwrotnie i już nie jestem mistrzem w robieniu perfum.
Teraz rozumiem. To dlatego Awa, Mila i Sofia tak się zachowują.
Bałagan, bałagan! Ale jak to naprawisz?
Cóż, nie mam pojęcia.
Pomożemy ci.
Nie, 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 nie. Jestem ekspertem. Zaraz coś wymyślę.
Rose!
Okej, okej.
Nie martw się, to tylko nauka.
Ale.
To proste. <laughs> Ha, nazwę je Passiflora.
A, to piecze! Piecze wody!
Okej, może nie te. To kwiat melona. Ups, te będą dobre. Księżniczkowe.
Huh? No wiesz, księżna żaba. <laughs>
Wiesz, robienie perfum to więcej niż mieszanie zapachów i każde dziecko ma swój. Ale teraz straciłam natchnienie.
Nie mów tak, może nie mamy twojego talentu. Może nie jesteśmy dobre w robieniu perfum, ale nie opuścimy przyjaciółki. Rose, czego użyłabyś, żeby podnieść swe zdolności?
Cóż, zapachu lawendy, winorośli i róż.
Czegoś brakuje, ale czego?
Ha, już wiem! Truskawkowa wata cukrowa. Ach, patrzcie, znów jestem geniuszem perfum. Szybko zróbmy też dla Mili, Ivy i Sophie.
Yeah!
To jakaś katastrofa! Co my zrobimy?
To koniec!
Bez obaw! Znalazłyśmy lekarstwo.
Ha? Co tu się stało?
Co za bałagan!
Naprawię to w moment!
Dzieci, spójrzcie! Mam dla was perfumy. Najlepsi z was przyjaciele.
Dzięki, Rose!
Hej, patrzcie na mnie!
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Happy Flowers! Spot, czas na coroczne szczepienie.
A teraz czas na relaks. <laughs> Pewnie. Gdzie jest ciasteczko? Właśnie tak. Mój sprytny mały psiaczek. Luli, luli, psiaczki.
2. Dziś coroczne szczepienie. Nie chcemy mieć pcheł, co? Spot, wracaj! Spot, to nie boli! Dam ci drugie ciastko!
Ha? Chwileczkę. Co tutaj robi ta gałąź? To nie jest dobre dla kwiatów. I dla perfum też nie jest dobre.
Załatwione. A to co? O, to szczeniaczek! Ale siniak, zajmiemy się tobą. Będzie nasz. Damy mu imię. Ale jakie? Kiwi? Piti? Mimi? Już wiem, siniak!
Spot! Spot!
Nie martw się, Doti, na pewno wróci.
Co się dzieje? Pomagamy Doti. Zaraz, to ciastka Spota?
Spójrz, okruszki prowadzą do lasu cukrowej waty.
O nie! Biedny Spot! Na pewno się boi!
<laughs> Ależ się świetnie bawimy!
Hej, już jestem!
To Rose na pewno wiezie jakieś super nowe perfumy. Chodźmy! Uff, upał w tej zatoce Tutti Frutti.
Myślisz o tym samym, co ja?
Cry Smoothies!
Cry Smoothies!
Ale musimy znaleźć Spota! Będę musiała pójść bez nich. Spot! Spot! Gdzie się schowałeś?
Więc ty jesteś siniak? Mam dla ciebie perfumy. To te. Ze złotym promieniem, bo ty lśnisz jak słońce. Dokładnie. Kwiaty miłości, bo jesteś kochany i słodki i słodkie sny. Niesamowite. Znasz wszystkie kwiaty. Byłbyś świetnym pomocnikiem przy produkcji perfum.
Świetnie, siniak! Masz niesamowity nos! Razem stworzymy miliony perfum. <laughs>
He? Spot? Szybko, powiedz Koni i Bruni! Spot tu jest! Spot! Spot!
<laughs> On jest śliczny!
Słodki jesteś, siniaku!
Co to za dziecko? No i co zrobiła ze Spotem? I czemu nazywa go Siniak? Hej, wybaczcie, ale coś wam się pomyliło. Jestem Doti, a to mój pies, wabi się Spot. Chodź tu, Spot, chodź do mnie. Musimy wracać do domu.
Hej, jestem Mila, a to nie jest Spot, to siniak. Znalazłyśmy go samego w lesie i teraz zostanie z nami.
Ale o czym ty mówisz? Nazywa się Spot i jest jakiś dziwny. Coś musiało mu się stać. Chodź tu, Spot, pewnie masz gorączkę. Wystraszył się, bo miał dostać szczepionkę, a jej nie lubi.
Ale tutaj mu się podoba. Całymi dniami wącha kwiaty.
Tak, ma świetny węch i dobry z niego przyjaciel. Najlepszy przyjaciel.
Kochasz go bardzo, prawda?
Tak, i on kocha mnie. Coś musiało się stać ze Spotem.
Z siniakiem.
Ale czemu nazywasz go Siniak?
Bo gdy go znalazłyśmy, miał siniaka.
O, no tak, musiał stracić pamięć od uderzenia.
Może. Jeśli zrobisz coś, co robiliście razem, przypomnij sobie, kim jesteś. Dalej, siniaku, pobaw się z Doti. Doti jest dobra.
Ciasteczko, no chodź, Spot. Gdzie jest ciasteczko?
Nie odchodź! Denerwujesz się, Spot? Luli, lila, psiaczki dwa. Dawaj, Spot, przypomnij sobie. Strasznie cię kocham. Ogromnie tęskniłam, Spot. Co tam znowu? <laughs> No pewnie, masz tutaj ciasteczko. Lubisz je, co? Bardzo wam dziękuję za opiekę nad Spotem, zwłaszcza tobie, Milu. Będziemy przychodzić do lasu cukrowej waty, żeby się z wami pobawić, okej?
Papa, siniak, trzymaj się! Proszę, Doti, perfumy dla przyjaciół.
O, dziękuję bardzo, włożę je do walizki. Uf, mnóstwo rzeczy, a mało mam miejsca. Wyrzucić, wyrzucić, Czekaj, Spot!
Patrz, Doti, jest Spot!
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Happy Flowers!
W poprzednim odcinku
Chciałabym poznać te dzieci, które je robią. Nie!
Lady przybyła w poszukiwaniu jej zagubionych perfum.
Wybacz, w domu skończyły nam się perfumy.
Poznała tam Sofię Happy Flower z niewielkim problemem organizacyjnym.
Nigdy mi się to nie zdarzyło.
Razem damy radę!
Perfumy z lasu cukrowej waty, część druga.
Jak chciałabyś to zorganizować?
Zrobimy linię produkcyjną.
Linię produkcyjną?
Tak, każdy zajmie się jedną rzeczą. W ten sposób pójdzie szybciej.
Tak! Dziękuję za pomoc.
Potem pokażecie mi las cukrowej waty.
Dobry pomysł. Musimy dopilnować, żeby dzieci dostały dobre perfumy i nakleić naklejkę. Ja zajmę się listą.
Ja będę wąchać dzieciom perfumy.
Ja zajmę się naklejaniem naklejek.
Szybciutko skończymy.
Tak!
Lady, Dreamy, jesteście gotowe? Pierwszy dla Angie. Perfumy Gwiezdna Pomarańcza.
Fiolet lawendy, chmurkowe, gwiezdna pomarańcza.
Są! Następne!
Sprzątniemy dzisiaj las. Porządków nadszedł czas. Tina, perfumy poezja.
Niuch, niuch, perfum cud. Szybciutko, perfumy dla Tiny!
Dla Tiny? Przykleję naklejkę. Ale fajnie! Za chwilę ruszymy zwiedzać las cukrowej waty. Linia produkcyjna świetnie działa.
Dla Dottie słodka truskawka. Chwila, nie, nie, nie. Może dla Eli? Nie. Tropikalna stokrotka? Pewnie stokrotka. Perfumy stokrotka dla Eli.
Eli?
Nie Eli, dla Dottie.
Dottie czy Eli? Gwiezdna stokrotka jest dla Eli. Już mnie mdli! Wszystko pachnie tak samo.
Lady, Narwi, Fancy, Daisy?
Wiedziałaś, że Ela najbardziej lubi lody bananowe? Ale nie chcę powiedzieć Nana. <laughs>
Powiedziałaś Nana? Nana czy Lala? Nie, cóż, Nana. Mamy to!
Yeah!
Że co? Ja mam to wszystko dostarczyć?
Tak, i zobacz, jaki jest porządek.
Tak bardzo porządnie. No dobrze, to ruszam.
Możecie troszkę popchnąć.
Super, teraz możesz mi pokazać las cukrowej waty.
Huh? Nie!
Ha!
Zamówienia były złe. Znów pomyliłyście naklejki. Dzieci dostały niewłaściwe perfumy.
A ja jestem wyczerpana.
Przepraszamy. Pracowałyśmy tak szybko, że wszystko pomyliłyśmy.
Tak, śpieszyłam się, żeby zobaczyć las cukrowej waty. To niezwykłe miejsce, a wy jesteście takie fajne.
Byłyśmy nieuważne, ale to się nie powtórzy.
Wybaczycie nam?
Pewnie! Jesteśmy przyjaciółmi!
Wow!
Teraz już się nie pomylimy. Do roboty!
Przy takiej liczbie zamówień naprawdę trzeba uważać. Ostatnie! Zajmiemy się tym. Ty sobie odpocznij. Lulu i Rym zabiorą cię na plażę. Przysyłka dla Angie!
To dla Eli!
Tu jestem!
I dla koni.
Super!
Już jesteśmy!
Już jesteśmy!
Udało nam się dostarczyć zamówienia na czas. Wszystko poszło świetnie.
O, dziękujemy wam, dzieci!
Jeśli znów będziecie miały tyle zamówień, wiecie co robić. Dzwońcie po nas!
Yeah!
Razem tworzymy świetny zespół. Nareszcie, teraz mogę powąchać swoje perfumy. He? Gdzie one są? He? Lulu! <laughs> Złapię cię!
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Happy Flowers!
Perfumy z lasu cukrowej waty, część pierwsza.
Cudne perfumy. Chciałabym poznać dzieci, które je robią. Wybacz, Lulu, została mi tylko kropelka. Nie!
Chyba stał się okropny wypadek, bo ten krzyk był straszny.
Lulu użyła ostatniej kropli perfum.
Wiem, jak się czujesz, ale niepotrzebnie panikujesz.
Okej, może ciut dramatyzuję, ale ten zapach był piękny.
Ale możesz zamówić je online.
Dostarczą ci je wprost pod drzwi.
Tak, już zamówiłam. Powinny niedługo być. No i są! To na pewno perfumy.
Moje też!
<laughs> Yeah!
<laughs> Moje też!
I moje... Och, he? Och, a gdzie moje? Moje zamówienie nie dotarło. Och, moje perfumy. Zapomnieli o mnie.
Jeśli zagadkę rozwiązać chcesz, do lasu cukrowej waty śpiesz.
Ale to zbyt daleko.
Las cukrowej waty? Ach, wiecie jak się tam dostać? Chodźmy, chodźmy, chodźmy! Auć! Proszę, proszę, proszę!
Okej, idziemy do lasu cukrowej waty, ale przygotuj stopy, bo to będzie długa wycieczka.
Gotowa!
No to jesteśmy.
Ależ tu pachnie, tu jest wspaniale. Drzewa, kwiaty, wszystko cudnie pachnie.
O, mamy gości! Kim jesteś? Jestem Iwa. Przyszłaś nas odwiedzić?
Mieszkasz tu?
Skąd pochodzisz?
To ty tworzysz perfumy?
Po co ci te antenki? Okej, Iwa, to Lady i Lulu. Ja jestem Dreamy, a to Rym. Miło was poznać.
Miło cię poznać. Uwielbiam twoje perfumy, są cudowne. Las cukrowej waty jest niesamowity.
Świetnie, że przyszliście. Chodźmy do nich, na pewno się ucieszą.
Hej, mamy gości! Lady i Dreamy i zwierzaki Lulu i Rym.
Hej, jestem Mila.
Miło cię poznać, prześliczny domek, wspaniała szklarnia i wszystko cudnie pachnie.
No wiesz, naprawdę kocha perfumy.
A jak tworzysz perfumy? Moje perfumy!
O, to proste, kiedy...
Pomocy! Hamulce! A!
O, ciągle to samo.
Przejedzie cię! Ach!
To nie pierwszy raz.
Rose, wszystko okej?
Jest okej.
Wszystko w porządku, nie martw się, Rose.
Ups, no wiesz, mnie nie zatrzymasz. <laughs>
<laughs>
Wow!
Rose jest w tym mistrzem. Spójrz, tak się wytwarza perfumy.
Let me tell you what we're gonna do. We'll create a new perfume for you. There are so many smells to discover under the sun. Creating perfumes is so much fun.
Dzika róża z odrobiną tęczowej waty. Jaśmin z esencją wanilii.
Wow!
Aromat wytwarzany przez kwiaty jest prawdziwą esencją perfum. Kiedy spadnie na ciebie kropelka, będziesz ją czuła już zawsze.
Dlatego musisz wiedzieć, jak je zmieszać. Zobacz! Stwórzmy perfumy z wiosennych kwiatów. Wystarczy na kilka butelek.
Świetnie, pomogę ci. Lulu! Wybacz, skończyły nam się perfumy w domu. Zamówienie nie dotarło.
O, to zadanie Sofii, ale dziś nie jest w dobrym nastroju.
Wszystko jest źle! Ach, wszystko!
Sofio, mamy gości!
Hej, przepraszam za bałagan. Nie zawsze tak jest. Zazwyczaj mam porządek, ale pomyliłam listę zamówień na perfumy prezentowe.
O.
O, nigdy mi się to nie zdarzyło, ale jest tyle zamówień. <laughs>
Znajdziemy na to jakiś sposób.
No pewnie, mam świetny pomysł. Razem damy radę! Ciąg dalszy nastąpi.